Moje ulubione słowo to szkr, szkr, szkr.
Yeah.
Choć to nie słowo, ale chuj z tym. Wbijam tu szybko, będzie ci przykro, ale to tylko chwila, ej.
Yeah.
Wbijam tutaj jak Marvin Gaye. Nie, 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 żartowałem, tylko jestem raperem. It's a bad day, it's a bad day, it's, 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 it's a bad day.
Yeah, yeah.
Ej, wiem jak Tottenham Hotspur Travis.
Yeah, yeah.
Będę popularny jak to starosta Bevis. I stąd zabierz walizkę. No i po jedzeniu zabierz miskę. Yeah.
Yeah, yeah.
Zejdź teraz, zejdź teraz ze mnie, kurwo. Moje ulubione słowo to szkr, szkr, szkr.
Yeah.
Choć to nie słowo, ale chuj z tym. Wbijam tu szybko, będzie ci przykro, ale to tylko chwila, ej. Wbijam tutaj jak Marvin Gaye. Nie, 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 żartowałem, tylko jestem raperem. It's a bad day, it's a bad day, it's, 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 it's a bad day.
Yeah, yeah.
Wbijam dalej oczywiście w najlepszym dresie. Jak wrócę do domu, to pogram na P S-ie. Pomarańczowe jak Minecraft mesie. Ty ziomuś nawet nie wiesz nic o stresie, a ja nie wiem, co tu robią ci kolesie. Niech się zajmą swoim piesiem. Kupujesz kafelki na tresie, sraj na tym ich nowym sedesie. Szky, szky. Ten beat jest szybki, jakbym uderzył krowę. Dobra, nie pasuje, trafiłem siebie w głowę. Wszyscy twoi ziomale mają słabą mowę, więc po drodze na szczyt zahaczam o podkowę. Nagle zobaczyłem piły motorowe, a czekaj, to one piły alkoholowe. Wch- wchodzę w scenę szkyr. Jestem lepszy szkyr. Wchodzę w scenę szkyr. Jestem lepszy szkyr. Od was wszystkich ja. Moje ulubione słowo to szkyr, szkyr, szkyr.
Yeah.
Choć to nie słowo, ale chuj z tym. Wbijam tu szybko, będzie ci przykro, ale to tylko chwila, ej. Wbijam tutaj jak Marvin Gaye. Nie, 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 żartowałem, tylko jestem raperem. It's a bad day, it's a bad day, it's, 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 it's a bad day.
Yeah, yeah.